Cześć, witajcie na nowym filmiku, a w dzisiejszym filmie jesteśmy na Pet Simulator X. I widzowie, błagam was, poczekajcie jakąś 10 sekund. Dobra, widzowie, ja już jestem. Piszcie w komentarzach, o ile nie są zablokowane, bo jak są zablokowane, no to przepraszam, ale ja tam nie umiem za bardzo tego wstawić. Piszcie w komentarzach, czy mnie lepiej słychać. Dlatego was pytam, bo dostałem mikrofon gamingowy, bo właśnie dzisiaj jest... Czekajcie, dzisiaj jest 4 kwietnia, to 3 dni temu dostałem mikrofon gamingowy na moje urodziny, bo były moje urodziny 3 dni temu, więc no, i piszcie w komentarzach właśnie, czy mnie lepiej słychać, po prostu napiszcie tak, lepiej mnie słychać i tak dalej, i tak dalej. A widzowie, no, w ogóle piszcie właśnie, czy jest jakaś różnica. A widzowie, wiedzieliście o tym bugu? Znaczy, o. I lecimy tym portalem do góry. W ogóle widzowie, ja sorry, że nie mam tutaj Techwoida. No nie, nie udało się. Sorry, że nie mam Techwoida, ale trudno go strasznie zdobyć według mnie. Według mnie to jest strasznie trudno. Widzowie, teraz trzeba mocno W klikać. To wie. Widzu, zostaw za to, co zrobiłem. Przez to, że tak zrobiłem, to zostaw łapkę w górę. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Subskrybuj, łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, bo dobijemy 5 milionów łapek w górę. Nie no, przesadziłem. Czekajcie, przesadziłem. Dobijamy 2000 łapek w górę. Niech będzie, bo 5 milionów to ja przesadziłem. Sobie lecimy.
W ogóle wiecie, widzowie, jakie trudne jest zdobyć tą krainę, bo zobaczcie. 8 takich musimy zniszczyć. 8. Widzicie na moje słabe pety. W ogóle ja się tepnę tutaj bardziej blisko początku. Na tych idzie od tutaj. Lecę na sam początek, a niech one mnie tutaj... W ogóle, widzowie, wiedzieliście o tym lagu? Znaczy... <clears throat> Tu akurat się nie da wejść, ale jak macie ten, to tak was strasznie, no. Dobra. Więc, widzowie, lecimy szybko do banku zobaczyć, czy w ogóle mam jakiś bank. Czy ktoś z was mi... W ogóle, widzowie, byłoby mi miło i fajnie, jakbyście mi udostępnili swoje banki, bo na serio to jest paranoja z tym bankiem. W ogóle, widzowie, wy widzieliście, że ja mam... W ogóle ja muszę zobaczyć, gdzie są pety, no. Czy... Nie, to jest zwykły krokodyl. Bo tak to ten krokodyl by był ekskluzywny. W ogóle już nie wiem, gdzie są te ekskluzywne. To ja wiem, wiecie, gdzie są ekskluzywne? O! Są. Ja bym chciała mieć jakiegoś innego ekskluzywnego peta. W ogóle, widzu, powiedz mi, co ja dostałem niby. Aha, nie no, super. Wiecie, że my w tym odcinku nie dojdziemy do tej drugiej krainy. Może nam się, sorry za takie, o, że tak szeleści, możliwe, że tak szeleści, może nam się uda dojść na jakimś live'ie, ale w ogóle nie wiem, czy ja zrobię live'a, widzowie. W ogóle piszcie w komentarzach, jak myślicie, czy mi się kiedyś uda dojść do tej krainy. Bo ja już tak normalnie średnio myślę. Widzu, widzu. Ty, to jest świetna kryjówka na chowanego. Widzowie, czy to się da zbagować? Nie, to się da, widzowie, zbagować. To jest lag. Tak.
Nie, jednak chyba się tego zbagować nie da. W ogóle chciałbym mieć tego Halbarda najbardziej tak tego albo tego też. Czy co tam było napisane? VIP Red. Możecie wpisać w komentarzach, jak w ogóle odblokowuje się te. Slay Halberd, Stemple Halberd, Cat Halberd, Blue Fire, Rainbow i Blue. Spent 100K Robux in total. Speed. Czyli muszę mieć chyba 100 tysięcy Robuxów na koncie i wtedy to odblokowuję? Nie wiem. W ogóle widzowie, wy widzieliście to, że ja chyba tej skrzyni nigdy nie zniszczę. Nigdy nie odblokuję tego portalu, no bo to jest jakiś turman nie... Jak? Jak? Powiedzcie jak, widzowie, jak? Mam już 17 tych bilionów. Wiecie co? Wiem, że tutaj mam akurat 35 bilionów i to jest więcej od 17. Ale ja nie wiem, co mam robić, widzowie. W ogóle na tych mapach są takie słabe pety te. Ja w ogóle myślę, czy jak odblokuję tych Voida, to czy mi się odblokuje i... A, będę odblokowywał go, a potem mi się odblokuje to. Widzowie, najgorsze to jest na świecie. Ja tego nigdy wszystkiego nie odblokuję chyba. To musiał to robić jakiś rok co najmniej normalnie. Co najmniej rok. Co najmniej. Jezu, widzowie, jak mnie odrzuciło. Co się stało, widzowie? Co się stało? Sorry, widzowie, że tak się wydarłem, ale co się stało? No w ogóle kaputo będzie z tej skrzyni. A co jakbym zniszczył inną skrzynię? Na przykład bym poszedł tak, no, taką bym zniszczył. To by się zaliczyło. Bo chciałbym, żeby ktoś mi pomógł, jakiś super gość. I ja wtedy jednego peta i tak już to zdobędę, widzowie.
Prawdę mówiąc, to jest niemożliwe, żebym ja to zdobył, ale... Wiecie co? Na kolejnym... Może to nie będzie filmik, ale się skontaktuję z moimi wszystkimi kolegami. Zagramy w te Pet Simulatora. Jak oni mają tą krainę, to po prostu z nimi to kupię. W ogóle ten gość to ma tyle tych petów. Też mam jakiegoś. Mythicale? Mythicale ma! Ty gość ma mythicale i ani jednego ekskluzywa. Widzowie, wiecie, że jest taki bug na jednej krainie? O, trzeba zrobić tak. Tak? Właśnie. Widzicie, to jest taki lag. Mogę zrobić tak. Widzicie, widzicie? Ja tam idę zobaczyć, jak mi idzie, bo to przecież ono... No widzowie, jak myślicie, w ile to zniszczę? Jak mam peta, który ma 371 bilionów tylko, 362 tylko biliony i 554 tylko biliony. I 1 bilion i 14. Przecież kaputo będzie z tego. O, odwaliłem. W ogóle ja bym chciał tak być taki dobry, jak inni youtuberzy. Zazwyczaj. Ja tu trochę będę miał tych coinów, jak to wszystko rozwalę. Widzowie, czy wy też myślicie, że ten odcinek jest strasznie nudny? I ten odcinek już trwa 11 minut, z czego powinien się kończyć, a więc się kończy, więc dziękuję widzowie za oglądanie, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy 2000 łapek w górę, a ja wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmiku, odcinku. Cześć!